Witam wszystkich. Przyjechałem tutaj na tą swoją grykę, zobaczyć, jak ona wygląda. No i stoję tutaj naprzeciwko tego paska, słynnego paska, który był tutaj niewyrandapowany. Tutaj nie był dany glifosat, bo tutaj tak jak pryskałem, zjechałem na tą stronę. No i tutaj na środku wyszedł taki mijak. No i ten mijak teraz ładnie urósł. Widzę, pięknie gryka wygląda, pięknie kwitnie, ale w tym miejscu ta gryka wygląda tak, że ona nie ma jeszcze tutaj żadnych orzeszków zawiązanych praktycznie. A ta obok, tutaj gdzie było wyrandapowane, było lepiej. No to tutaj jest tak jak widać. Tutaj już jest brązowa gryka. Jest sporo nasion. Tak jak widać, więc troszkę tutaj ten brak tego glifosatu przyhamował tą grykę. Tak jak widać tam, wszędzie ona już jest brązowa, a tutaj taki biały pasek. Także różnica jakaś jest. Gryka nie jest wysoka. Ona mi nie sięga, oj, nie sięga po pępek nawet. Jak tutaj jestem, to jest słabo. Słabo, nie jest wysoka, także dobrze. Tutaj jest dużo orzeszków zawiązanych, coś mi ostrości nie łapie. O. Po kolei. Patrzyłem, czy jakieś pszczoły tutaj latają, więc tutaj widać, że są pszczoły. Dużo much też lata. O, tutaj jaki ładny. Pięknie wygląda. Tutaj proszę, jest pszczółka. O, uciekła mi. Tutaj też na tym krzaku ładnie. To może chociaż z gryki jakiś plon będzie. Nie to co z tego łubinu. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze przypomnę, że to jest gryka smuga. Tutaj jest pół hektara. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także jeszcze spokojnie, pewnie miesiąc to musi rosnąć. Dobra, to na razie.